Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Nie ma pacjentów z objawami koronawirusa w kępińskim szpitalu, jednak podjęto odpowiednie działania, aby zapobiec jego pojawieniu się. Poinformował o tym zastępca dyrektora do spraw medycznych lekarz Zbigniew Bera podczas piątkowej konferencji prasowej.
W dwutysięcznym dziewiętnastym rok, mimo że zapowiadał się także wspaniała współpraca z kadrą zarządzającą medyczną tego szpitala pozwoliła nam realizować kontakt na oczekiwanym poziomie.
Światowa Organizacja Zdrowia zobowiązuje wszystkie kraje do zabezpieczenia się przed koronawirusem, o którym niewiele wiadomo, poza tym, że przenosi się z człowieka na człowieka, a okres jego aktywności to czternaście dni.
Z tej liczby około trzydzieści procent to są osoby spoza terenu województwa wielkopolskiego.
Jest jednak wrażliwy na proste metody zapobiegania, na przykład mycie rąk. Osoby zarażone wirusem kierowane są do wybranych ośrodków zakaźnych.
W naszym szpitalu tacy ludzie nie będą hospitalizowani, jeżeli podejrzewamy to. Praktycznie, jeżeli chodzi o szpital, to podstawowa opieka zdrowotna, wieczorynka i S O R są jedynymi miejscami, gdzie taki pacjent może się pojawić, ale on nie powinien trafić do naszego szpitala, tylko do ośrodka wyznaczonego. Jest przez inspektorat sanitarny wyznaczone, wyznaczone są szpitale na terenie kraju, do których należy się kontaktować, z którymi należy się kontaktować i do których należy wysyłać dane osoby. My na, na terenie naszego szpitala podjęliśmy działania, żeby ewentualnie ograniczyć możliwość rozprzestrzeniania się infekcji wirusowych. No i mamy nadzieję, że to będzie działanie na ten moment wystarczające.
Oraz rozbudowa oddziału anestezjologii intensywnej terapii.
Na kępińskim S O R-ze wyznaczono więc miejsca, gdzie położone będą osoby z infekcjami w osobnych pomieszczeniach, a następnie poddane zostaną one przesiewowym badaniom.
W tej chwili oddział ten posiada cztery łóżka. Docelowo będzie to oddział sześciołóżkowy.
Duże znaczenie będzie miał w diagnozowaniu tego wirusa wywiad z pacjentem.
Będzie spełniał wszystkie obowiązujące standardy dla tego typu oddziałów i zapewni to nam także możliwość specjalizowania nowej przyszłej kadry anestezjologów.
Ważne, aby zwykłych objawów przeziębienia nie mylić z panującym obecnie wirusem. Jak na razie nie ma potrzeby, aby na terenie kępińskiego szpitala wprowadzać inne obostrzenia, poinformował Zbigniew Bera.
Druga z ważnych inwestycji to będzie ucyfrowanie.